Nie uwierzysz, pokażę ci coś niesamowitego. Roślina, przy której nie musisz nic robić, nie musisz jej podlewać, a ona zmienia kolor o każdej porze roku, zakwita. Mowa tutaj o SedumLemonBlue. Już 15 lipca ruszamy z sprzedażą młodych sadzonek. Roślina zmienia kolor o każdej porze roku, kwitnie na żółto, nie musisz jej podlewać. Teoretycznie im więcej przy niej robisz, tym gorzej rośnie, więc możesz ją posadzić do pojemników i po prostu o niej zapomnieć. A teraz dobrze się składa, ponieważ jest czas właśnie letni, czas wakacyjny, będziecie wyjeżdżać, więc nie będziecie mieli czasu na podlewanie roślin, a SedumLemonBlue będzie właściwie sprawdzało się genialnie. Roślina, którą możesz posadzić zarówno w gruncie, jak i w doniczkach czy skrzynkach balkonowych i po prostu tam pozostawić i zupełnie o niej zapomnieć. SedumLemonBlue to roślina taka, przy której im więcej robisz, im więcej nawozisz, im więcej podlewasz, tym gorzej rośnie, więc posadź ją do skrzynek i po prostu o niej zapomnij. Już 15 lipca SedumLemonBlue, trwałe, wieloletnie, mrozoodporne i bezproblemowe. Tadam! Aha, i zapomniałem powiedzieć, gdzie jeszcze kupić. Na florensmarket.pl. Do zobaczenia i wszystkiego zielonego.